Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zaczniemy dosyć późno, bo 21 dokładnie 30. Tutaj widzicie światło zgaszone, ale to nic, bo możemy je zapalić. Także fajnie, fajnie. Ta kurka znowu tutaj siedzi, tutaj będę musiał zrobić zamknięcie, ale to się tym zajmę jutro. W jutrzejszym gniocie będziecie to widzieć. Zaczniemy sobie od wyzbierania jajek przepiórczych. O, tutaj sobie weźmiemy jakieś takie pudełeczko i zbieramy te jajka. No i czekajcie, bo skarży się ktoś w komentarzu, że światło. O, że nie ma dobrego światła. No to teraz trzymam tutaj telefon. Mam nadzieję, że lepsze światło. Otwieramy. No i tutaj mam już pierwsze jajeczko. Co wy chcecie ode mnie, że tak mnie dziubiecie? Przecież wszystko tu macie. Jutro wam tylko tu wysprzątam i będzie fajnie, luks. O, widzę, tam jeszcze jest jajko. Fajnie. Zamykamy z tej strony. A, bo wody nie macie, dobra. Na spokojnie. Zaraz wam tutaj wszystkiego doleję, naleję. Ale teraz się przesuńcie, bo jajka chcę wyzbierać. Jak tutaj po tej stronie jakieś są. Po tej nie widzę. Jedno jest na pewno na polu, ale tym się zajmę jutro. Już tam nie będę dzisiaj grzebał. To bierzemy to poidełko. O. I fajnie. Odkładamy te jajeczka, czyli dzisiaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo jedno jest na polu. No i zanim damy wodę, to sobie tutaj możemy poukładać te jajka, znaczy włożyć do wkładu. Tutaj sobie wyłączę telefon. No i pyk. Tutaj mamy wkładzik. Trochę rozwalony, ale to nic. O.
Idealnie. Cały zapełniony, także dzisiaj leci do lodówki. O, dobra, tutaj sobie mieścimy. No i ja lecę to poidło, które stoi tam, uzupełnię i się po prostu włączy do was i będziemy dalej działać. Dobra, już im włożyłem tutaj poidło, już tutaj sobie piją, ale teraz trzeba się zabrać za uzupełnienie paszy im, więc sobie tutaj wszystko odkładamy, odkręcamy, tu jakieś brudki są, to wysypujemy, no i co? Bierzemy to do kurnika. Jutro będę tutaj sprzątał. Bierzemy łopatkę. No i co? Zabieramy się za uzupełnienie tutaj karmidła. Chyba w tej mieszance dałem za dużo kredy pastewnej. Tak mi się wydaje, bo zostaje dużo. Więc chyba dałem zbyt wiele, ale to nic. Ona nie jest droga, bo tam parę złotych. 5 kilo to jak zostanie, to trudno. Ale ile zjedzą, tyle zjedzą i to jest właśnie najważniejsze. Więc teraz wychodzimy z tą paszą. O, przepraszam. Tym razem zrobiłem jej trochę mało, ale to nic, bo szybko ubywa. Bo za mało jej zrobiłem, bo zrobiłem gdzieś tyle, także zdarza się. To po prostu za mało sypnąłem tu wszystkiego. Ale dobra, więc teraz sobie możemy wyjąć łopatkę, czy tam szpachelkę, jak to mówi. Lekko zakręcić. Nie pytajcie, co tu robią te majtki. Nieważne, nie dopytujcie w komentarzach. No i co, pójdziemy sobie może do kaczuszek, co? Zostawiłem dzisiaj światło wieczorkiem, jakieś 2 godzinki temu. No może troszkę więcej. Coś takiego, 2, 2,5. Mają tutaj światełko, żeby sobie pojadły, napiły się. No ale co? Tutaj teraz trzeba zrobić taki myk. Czekajcie, ja was tutaj postawię. Że odłączamy światło niestety. Chociaż może i stety, bo i tak na noc muszę odłączyć. Wyłączamy. To sobie zwiniemy.
Położymy tutaj i podłączymy im na chwilę grzałkę, żeby mi się cieplej zrobiło. No bo im po prostu tak robię, jak tu przychodzę, włączam im na chwilę grzałkę, żeby mi się tutaj nagrzało. A w tym czasie podlejemy sobie w szklarni wszystko, żeby było podlane. Tutaj, jak widać, mamy tam jajko. Nie wiem, o tak to będziecie widzieć. O tam, nie? Jajko. Jutro będę zbierał to wszystko. Ten cały obornik. Te kupy wszystkie. Żeby po prostu się nic nie przepełniało. Można już podsypywać, czy cokolwiek robić. Jak widzicie, dzisiaj padało w nocy, więc nalało mi. Bo jak rano byłem tutaj przed szkołą, czyli przed 8 rano, to no nie trzeba dużo podlewać, ale warto te borówki, bo one teraz potrzebują dużo. Warto je podlać. Jak rano byłem, to tu było praktycznie na dnie wody, a teraz jak widzicie napadało tego sporo, więc podlejemy sobie, bo one teraz dużo potrzebują. No bo jak widzicie kiełkują tutaj, więc sobie taką podlejemy bez problemu. Co to tutaj jest? A, jakieś brudy. Dobra, jedna konewka wystarczy, żeby też nie przedobrzyć. O, i tak jest, nie? No, dobra. Fajno. Co dalej? Co ja miałem robić? Ty, bo już zapomniałem, ludzie. Trzeba będzie zadzwonić gdzieś na Oliksie o kostki słomy na pewno, bo się już mi kończą. A, wiem co miałem robić. Bierzemy sobie wkrętarkę, deskę i wkręta. I teraz bierzemy to. Idziemy do kurnika, bo zamknąłem. Bo widzicie, że ta kurka tutaj mi wchodzi, a ja tego tak zbytnio nie chcę, bo muszę zbyt często wtedy wymieniać słomę w gnieździe, więc teraz ją sobie stąd wygonimy. Dobra, idę po wkrętarkę.
Zmieniamy tryb na wkręcanie. I trzeba tutaj tą deskę wkręcić, tu gdzie była. Czyli tutaj. O tak ją. O. Hicniemy tu. No i teraz mocniej. Żeby mi po prostu tu nie... To teraz żebym złapał. Żeby mi to po prostu nie właziły i nie srały do tego gniazda po prostu. No bo słomy szkoda potem, a tak to będzie im służyć dużo, dużo dłużej. Także co? Tutaj chyba jajka nie ma. O ile się nie mylę, nie, nie ma. Też pasowałoby niedługo wyczyścić. Pokażę wam stan na dzień dzisiejszy, a tak już naprawdę wieczór. Stan zboża. Zostało tu ze 120 kg zboża. Coś takiego. Na chwilę im to jeszcze posłuży. Mam nadzieję, że jak kupię parę kurek, to się szybko uzbiera za jajka lęgowe na po prostu pszenicę. Tu mam jeszcze worek 50 kg. To idzie na śrutę, to kukurydza też. Czekajcie, to wezmę dalej tak trochę. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy słoiki, mamy wkłady przyniesione. Ale dobra. Jajka przepiórcze wezmę. Aha, do kaczek teraz idziemy, bo tam grzałka działa, to trzeba tam ten. Trzeba po prostu już ją najprawdopodobniej wyłączyć. Pokażę wam jeszcze kaczuszki z bliska. Wody im wymienimy na jutro, żeby już miały rano, jak je wypuszczę. Jeszcze zależy, o której wstanę, ale to nieważne. Dobra. Już mają tutaj cieplutko, więc grzałkę wyłączamy. O, to jest tak ciężko to wyłączyć. No, co jest? Tutaj ten. Dobra. Tutaj. Zahaczamy. Grzałkę sobie obwiniemy.
O! Fajnie. No i co, jak mi się uda, to wam chcę kaczuszki pokazać. Tu śrubka jakaś. To sobie wezmę do kieszeni. No kaczucha, pokaż, co ty tam trzymasz pod sobą, co? O, takiego na przykład. Fajny. Dobra, leć, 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 leć. Ja już nie będę wam teraz przeszkadzał. Do spania się szykujecie. Także dobrej nocki życzę wszystkim tutaj obecnym widzom, kaczuszkom, babciom, dziadkom, rodzicom, wszystkim po prostu dobrej nocki życzę. Ale o tej porze co nagrywam, bo jak to widzicie, oglądacie, to to jest 16 godzina, a nie 21:40. Dobra. Tutaj sobie nalejemy. Zobaczcie, ile jest wody w mauzerze. Czekajcie, tylko sobie odłożę tą latareczkę. O i wam tak pokażę. Jak widzicie, tyle jest wody. Ja teraz muszę ubrać tą latarkę z powrotem na głowę. O, żebyście cokolwiek widzieli. Jeszcze troszkę tej wody. Dobra, starczy. Najwyżej im doleję, ale wiem, że one tego tak zbytnio nie wypiją, tylko kaczki zabrudzą i kury już nie ruszą. To się umyje. No i tak jak mówię, to ogarnę jutro. Na spokojnie. No i co? Niedługo na pewno będą się szykować porządki już takie wiosenne. Wszystko tu trzeba będzie ogarnąć. Nie. No, także tak zrobimy, proszę Państwa. No i jeszcze przez 3 dni muszę zbierać parę jajek. Z 5 chciałbym jeszcze. Słomy brakuje. Już powoli. No i widzowie, wiecie, co będę tutaj robił? Tutaj będzie na lato składzik słomy, więc tutaj się parę kosteczek zmieści, więc tutaj sobie wiecie, co zrobimy. Walniemy sobie to wyżej. Aha, tak zrobimy.
No i to się jeszcze spali. Wiecie, żeby było równo, tu się ułoży z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, z 10 kostek, mam nadzieję, że się ułoży. Może więcej. I zobaczymy, jak tutaj jest sytuacja. Bo tutaj też może na kurniku by się zmieściło parę kosteczek. Ale to już tam wy musicie zobaczyć wyżej. O. Tam wam też poświecę. Także myślę, że tam by się coś też zmieściło. Ale nie wiem, musiałbym zobaczyć. Także będę jutro dzwonił po słomę. Jak to tam z dostępnością. No i od kolegi z hodowcy kur w tym roku po żniwach zakupię kostki. No ale co, nie przedłużam. Widzimy się jutro o 16:00. Do następnego. No i cześć.